Bardzo serdecznie kibiców przed komputerami zapraszamy na pomeczową konferencję meczową. Gościmy obu trenerów, trener gości pan Damian Panek, trener gospodarzy Jacek Paszkiewicz. Proszę o pomeczowe refleksje. Proszę, panie trenerze.
No cóż, wiedzieliśmy, ja przynajmniej wiedziałem, że może być dzisiaj, jeżeli chodzi o moją drużynę, problem z koncentracją, z zaangażowaniem. Nie chcieliśmy za wszelką cenę zlekceważyć tego rywala. Wiedzieliśmy, że są tu u Jacka problemy kadrowe. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że będzie grało dużo młodych, ambitnych chłopaków. Rzeczywiście tak było. Ale najważniejsze jest to, że za mecz z Resovią, z Karpatami czy z Motorem przyznają 3 punkty za zwycięstwo i z Tomasovią również 3 punkty. Cieszę się, że się udało nam wygrać. Mam nadzieję, że doskoczymy przed tą przerwą zimową do tej górnej połówki tabeli. Tam się będziemy trzymać. Powiem może dosyć przewrotnie, że uważam, że zagraliśmy dzisiaj jeden ze słabszych meczy w tym sezonie. Nawet bym powiedział może, że w pierwszej trójce najsłabszych meczy, a mecz był mimo to zwycięski, także no cieszą mnie punkty, bo jeszcze raz powtórzę, każde zwycięstwo, szczególnie na wyjeździe, jest cenne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener Paszkiewicz, proszę.
Mieliśmy informacje o przeciwników, wiedzieliśmy też, że mają też swoje problemy kadrowe, aczkolwiek porównując problemy Radzynia, a to, co się u nas dzieje i co się dalej wydarzyło w dzisiejszym meczu, to po prostu no, ręce opadają i bardzo nieszczęśliwy splot wydarzeń. Po prostu no, rano dowiedziałem informację, nie ma Piotra Jońca. Nie mógł grać Damian Szuta, kartki, Łukasz szedł w trakcie meczu. Krzysiek Zawiślak w trakcie meczu. Rzeczywiście dzisiaj, jeżeli ktoś analizuje i patrzy, jakim dzisiaj składem graliśmy, jakie poszły nawet zmiany, to naprawdę, jeżeli chodzi o kadrę, którą mieliśmy 20, jest bardzo ubogo teraz i będziemy się na pewno posiłkowali do końca młodymi chłopcami i oni będą musieli grać po prostu. Będą musieli grać. Dzisiaj już jesteśmy w sytuacji bardzo trudnej. Musimy się budować, każdy kolejny mecz musi nas budować. Dzisiaj też chcieliśmy rozpocząć właśnie tak, jak rozpoczęliśmy. Wiedzieliśmy, jakiej klasy zespołem, bo naprawdę Radzyń to jest zespół dość mocny na tą ligę i naprawdę potrafi wygrać z każdym, ma doświadczonych zawodników i ludzi, którzy grają już na tym poziomie x lat, więc wiedzieliśmy, co nas czeka i nasza taktyka przynosiła, nic się nie działo, przynosiła na pewno dobre, tak, korzyść taką, bo do przerwy nic się nie działo. Mecz był mecz walki, bez jakichś tam wielkich sytuacji bramkowych, nic się nie działo i tak mieliśmy grać i tego szukaliśmy. No. Natomiast w drugiej połowie, no niestety, no Łukasz zszedł. I co najbardziej martwi, i tutaj muszę to powiedzieć w końcu, bo Doświadczeni zawodnicy zawodzą. Zawodzą ci, którzy zostali na tym okręcie i dzisiaj zawodzą. Dzisiaj znowu po raz kolejny zawiedli. Natomiast co cieszy, to młodzież. Młodzież, ich fantazja, naprawdę parę ciekawych akcji. Młody Iwanicki oddał strzał na bramkę jako jedyny z całego zespołu celny. Bardzo dobra postawa Wojtka Gęborysa dzisiaj i Konopy. No chwalić, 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 tak? No niestety dwa błędy i to są błędy najbardziej doświadczonych zawodników. Nie ciągną chłopcy tego zespołu, a muszą. I będziemy nad tym pracowali teraz w tym tygodniu, nad mentalnością, żeby niestety ci doświadczeni zawodnicy no, muszą być przywódcami. Że nie będą przywódcami, to znaczy, że no niestety są różne możliwości, ale naprawdę muszą im pomagać. No, ciężki czas nas teraz czeka, jedziemy na Przemyśl, bardzo, bardzo, bardzo ciężki mecz. Lewart nie wiem jak dzisiaj, ale jakaś tam jest na jakiejś tam fali już i też ciężki mecz, no i przyjeżdża Resovia. No. Postaramy się poszukać jakichś punktów. Przede wszystkim no, postaramy się poszukać przede wszystkim najpierw bramki, żeby uderzyć coś, mieć jakąś sytuację taką dość ciekawą, żeby strzelić. Myśmy nie strzelili bramki od 5 meczów bodajże i
542 minuty.
no to jest dużo, gdzie przy założeniu ściągnęliśmy dwóch napastników, wydawało się, że to są zawodnicy, którzy będą jednak strzelali. Początek fajny, pękło, no i dzisiaj mamy naprawdę szpital. To już jest szpital, to już nie jest sala chorych, to już jest szpital.
Dziękuję bardzo.
Ja do trenera gospodarzy. Wiadomo, że jak się przegrywa seryjnie mecze, to zawsze pierwszy jest winny trener. Czy nie boi się pan, że zarząd może nie wytrzymać i po prostu dokonać zmiany na tym stanowisku?
Strach zawsze jest, myślę, tylko trener Panek ma komfort pracy w tej lidze, chyba jako jedyny, bo ma mądrych prezesów, mądry zarząd. Ja myślę, że też nasz zarząd jest na tyle mądry i będzie wiedział o tym, co się dzieje i wie o tym, co się dzieje w drużynie, że naprawdę te kontuzje to jest plaga już kontuzji. Próbujemy, próbujemy. Wiemy o tym, że mamy zdolną młodzież. Na pewno trzeba z nimi pracować. Może ten efekt przyjdzie, na pewno przyjdzie ten efekt i czy to będę ja, czy to będzie ktoś inny. Mam nadzieję, że jeżeli to będę dalej ja miał szansę prowadzić tych chłopców, to naprawdę za rok, za dwa to może się stworzyć bardzo ciekawy na lata w Tomasovii znowu zespół. Teraz jest bardzo ciężko. Ja oczywiście liczę się z tym, że może być zmiana trenera, tylko pytanie, czy ta zmiana coś przyniesie, no bo masz taki materiał, jaki mamy dzisiaj, tak? I trzeba się cieszyć, już chyba teraz trzeba zacząć się cieszyć z tego, że potrafimy wymienić parę podań, potrafimy mimo wszystko powalczyć z takim Radzyniem, no, z bardzo doświadczonym zespołem, młodymi, młodymi chłopcami. No i trzeba ich budować przede wszystkim. Wiadomo, te porażki, one nie budują atmosfery, ale tych chłopców trzeba budować. Trzeba ich chwalić za każde zagranie, za każdą decyzję, jeżeli jest dobra, jeżeli jest trafna, budować ich po meczu. No i o to też proszę kibiców przede wszystkim, bo jeszcze zostaje nam jeden mecz. Dzisiaj słyszałem jakieś tam opinie kibiców odnośnie tych młodych chłopców. No, to są młodzi chłopcy i niestety oni jeszcze będą popełniali błędy. No, jeżeli popełniają najbardziej doświadczeni zawodnicy, tak jak dzisiaj Marcin Żurawski popełnił dwa błędy i padły dwie bramki, to nie dziwimy się, że popełniają je 17-letni chłopcy.
Dziękuję bardzo. To wszystko.